Hej, witam na codziennym y, wideobooku książki Ryoka, Kompleks Pigmaliona. Co się wydarzyło do tej pory? Aleks zlecił Ryoce podróż do Sewilli. Poznaliśmy odrobinę kulisy poznania dwóch bohaterów głównych, czyli Ryoki i Aleksa. Oraz przedstawiony został nowy bohater, czyli Sebastian Kamiński, który, którego poznaliśmy z jego własn-, z pisanym jego ręką e, pamiętnika w bardzo barwnym rozdziale pod tytułem Patologia. A teraz rozdział cztery <clears throat> pod tytułem Kim jest Aleks? Janiszewskiego siedem przez jeden, dwudziestego czwartego sierpnia dwa tysiące czternastego. W czasie, gdy Sebastian Kamiński rozwijał swoją karierę literacko-tekściarską, zapisując kuślawe kupony w starym brulionie, Ryoka na nowo zameldowała się u Aleksa. Miała nocować na mieście, ale wspominając tęskne spojrzenie łomusa, gdy śmiała się z ogrodnictwa, ogrodnictwa, postanowiła zmienić plan. Gdybym dzisiaj nie przyszła, pewnie już nigdy by mnie nie wpuścił, powiedziała sama do siebie i wzięła taksówkę z hotelu Tumskiego prosto na Janiszewskiego siedem przez jeden. Taryfiarz, usłyszawszy cel podróży, nie wziął złotówki i całą drogę pędził na, pędził na zbity pysk. Nie było daleko. W korku kwadransik. Teraz cztery minuty. Dobrze wiedziała, że Aleks nigdy nie zamykał drzwi. Można przyjść o każdej porze dnia i nocy. Swoją drogą, jaka ja durna byłam, żeby wchodzić na dach i przepchać się przez brudny komin na sam parter. Wystarczyło tylko pociągnąć za klamkę, przypominała sobie Ryoka. Ale to były czasy. Całymi dniami rozmyślałam o tym, ile jest prawdy w tych mówionych półgłosem plotkach. Brylanty wielkości piąstki, skrzynie wypełnione złotymi guldenami, alchemiczne laboratorium, szachy z ludzkich kości. Wszystko to przecież wyssane z palca bzdury. Czy nie? Ryoka była jedynym członkiem Rad Crew, któremu udało się zwiedzić norę Black Rata i sławetną ludzką rzeźnię.
Była też jedynym nieszczurem, który wyszedł z zielonkowego pomieszczenia przez nikogo niepokojony, bez trwałego uszczerbku, urazu psychicznego, ubytku palca, języka, stopy czy członka rodziny. Właściwie to wchodziła i wychodziła z niego tysiące razy, bo to była jej łazienka. Na własne oczy jednak nigdy nie widziała Aleksa komukolwiek coś ucinającego. Haki i noże wprawdzie są, ale to dlatego, że kiedyś nie było lodówek. Gdzie mieli trzymać mięso? Kontynuowała swoje wywody. Jak nie w najchłodniejszym pomieszczeniu. Balkonu ani okien nie ma. Według mnie to wszystko bzdury wysłane, wymyślone przez złych ludzi. Śmiali się z niego, bo był mądrzejszy, on zaś nie zaprzeczał, bo przecież mięśniami sobie na szacunek, na szacunek nie zarobi. <laughs> Chudzinka, poczciwinka, mój braciszek kochany. Czy nie? W mieszkaniu nikogo nie było, więc postanowiła sprawdzić, co zmieniło się podczas jej półrocznej nieobecności. Przeszła się po czterech pomieszczeniach, dokładnie zlustrowała kąty i podeszła, i doszła do konkluzji. Absolutnie nic. Na stole kuchennym wciąż leżał pokryty kurzem listopadowy numer Cosmopolitan i pomadka do ust. Nie przesunął nawet o centymetr, krzyknęła, choć wcale nie była zaskoczona. To ona cały czas bałaganiła i przekładała rzeczy z miejsca w miejsce, wszędzie, gdzie się znalazła. W ten sposób oswojała chorobę sierocą, na, na prędce urządzony burdel, udomawiał nawet pociągową toaletę, zastępując jej pluszaka, lampkę nocną i całusa na dobranoc. Ryoka w hotelu spędziła ledwie godzinkę, a już zdążyła przestawić łóżko do okna, zepsuć pilota od T V i zalać przedpokoik wodą z łazienki. O cholera! Przypomniała sobie nagle czarnoskóra złodziejka. Nie zamknęłam kranu. Ale lipa. Dobrze, że podałam ten adres, bo trzeba by płacić za dywan czy coś. Aleks dla kontrastu nie dotykał absolutnie niczego. Zawsze miał przy sobie jednorazowe rękawiczki i nylonowy, mieszczący się w jajku niespodziance kombinezon. Nie jest to standardem nawet u włamywaczy, a on na akcję nie chadzał. W całym internecie nie było o nim najmniejszej wzmianki, nigdy nie było prowadzone przeciwko niemu żadne śledztwo. Więcej, on nigdy nie jechał na gapę, nie wypił piwa na ławce, w parku nie się nie upił czy naćpał. Nie mógł sobie pozwolić na zbędne ryzyko. No, skonstatowała, skonstatowała Ri, on się nigdy nie gniewa. Aleksander był książkowym przykładem introwertyka, jeżeli nie autystyka. Na jego twarzy nigdy nie pojawiły się emocje, spojrzenie ma nieruchome, mowę suchą i pozbawioną wyrazu. Dialog z nim to jak zabawa z komputerowym generatorem mowy. Forma była stała, jednak treści nie dało się przewidzieć. Pojawiał się znikąd i z kilkunastominutowym przemówieniem, które nikogo ani dotyczyło, ani interesowało, by przez pół roku porozumiewać się półsłówkami. Przez ten okres świat Red Crew tak jednak ewoluował, że gdy wszystko stawało się jasne, budząc podziw dla umiejętności analitycznych Aleksandra, Ołomuca, On personalizował się z powietrza i znów nikt nie wiedział nic. Przede wszystkim zaś Ryoka. Dlaczego on nic nie mówi? Kontynuowała swój myślowy monolog. Wszystkiego dowiaduje się po fakcie, tak jakbym była, nie była godna zaufania. Przecież znaczył dla niego na wie, tak wiele. Czy nie? I tu urwę ten, ten interesujący kawałek książki o samym Aleksie. Zapraszam do komentarzy, co wy myślicie o tej postaci. Bardzo jestem tego ciekawy. A w międzyczasie, dla tych, którzy znają już książkę albo właśnie ją kupili,
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with.
<laughs> dla tych, co jeszcze nie zdążyli, powtarzam, YouTube łamane na D J Szczur S C H O O R siedemdziesiąt jeden, gdzie dużo dobrych klipów i przede wszystkim yy, pewien zarys kolejnych części. Trzymajcie się gorąco, cześć.